Witajcie, drodzy widzowie, na naszym kanale. Z ogromną radością zapraszamy Was do dzisiejszego odcinka, w którym omówimy temat bliski serkom i portfelom milionów Polaków, projekt ustawy o rencie wdowiej na 2025 rok. To nie jest zwykła zmiana w prawie, to prawdziwa rewolucja w systemie wsparcia dla osób, które straciły swoich życiowych partnerów. Chcemy, byście poznali szczegóły tego projektu, który może odmienić życie wielu seniorów. Wyobraźcie sobie starszą osobę, która przez dekady ciężko pracowała, wychowywała dzieci, budowała dom, a po śmierci ukochanej osoby zostaje nie tylko z bólem w sercu, ale i z trudnościami finansowymi, które utrudniają codzienne życie. Właśnie dla takich ludzi powstał projekt renty wdowiej. Jego celem jest zapewnienie stabilności finansowej i poczucia bezpieczeństwa, by wdowy i wdowcy mogli żyć godnie, bez ciągłego martwienia się o rachunki czy podstawowe potrzeby. Ten temat jest ważny dla nas wszystkich. Subskrybujcie nasz kanał i zostawcie lajka, by być na bieżąco z najnowszymi informacjami. Czym jest Renta Wdowia 2025 i dlaczego jest tak ważna? Projekt ustawy o rencie wdowiej na 2025 rok to obecnie rozpatrywana propozycja legislacyjna, która ma na celu zwiększenie wsparcia dla osób pogrążonych w żałobie po stracie partnera. Nie chodzi tu tylko o pieniądze, ale o zapewnienie stabilności i spokoju ducha. W Polsce wielu seniorów, którzy tracą współmałżonka, zmaga się z poważnymi problemami finansowymi. Często emerytura jest zbyt niska, by pokryć podstawowe wydatki, takie jak czynsz, leki, jedzenie czy rachunki za prąd. Nowe przepisy wprowadzają elastyczne podejście do świadczeń, dając wybór, który wcześniej był niedostępny. Możecie zachować swoją dotychczasową emeryturę lub rentę i dodać do niej część renty rodzinnej po zmarłym współmałżonku. Wybrać pełną rentę rodzinną z dodatkiem procentu własnego świadczenia. To wy decydujecie, która opcja najlepiej odpowiada waszym potrzebom. Renta Wdowia 2025 to rozwiązanie szyte na miarę, uwzględniające wasze indywidualne historie i sytuację życiową. Co sądzicie o takiej elastyczności? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach i nie zapomnijcie kliknąć lajka. Jak działa renta wdowia w praktyce? Przejdźmy do szczegółów, bo jak mówi przysłowie, diabeł tkwi w szczegółach. Renta Wdowia 2025 rok została zaprojektowana, by rozwiązać realne problemy, z którymi borykają się seniorzy po stracie partnera. W Polsce wiele osób po latach wspólnego życia zostaje nagle samych, a ich finanse zaczynają się chwiać jak domek z kart. Nowe przepisy dają szansę na finansowy oddech i stabilizację. Jakie są zasady? Zachowanie własnego świadczenia. Możecie zatrzymać swoją emeryturę, np. z ZUS, rentę czy inne świadczenie i dodać do niej określony procent renty rodzinnej po zmarłym partnerze. Alternatywna opcja. Możecie zrezygnować z części swojego świadczenia i wybrać pełną rentę rodzinną z dodatkiem procentu własnej emerytury.
Na przykład, jeśli twoja emerytura wynosi 2000 zł brutto, a renta rodzinna po zmarłym współmałżonku to 3000 zł brutto, możecie połączyć te kwoty w sposób, który najlepiej odpowiada waszej sytuacji. Maksymalna wysokość renty wdowiej jest ograniczona do trzykrotności średniej miesięcznej emerytury w Polsce, czyli obecnie około 7600 zł brutto. Dlaczego wprowadzono taki limit? Rząd chce zapewnić wsparcie, ale jednocześnie dba o stabilność budżetu państwa, by system mógł działać bez zakłóceń. Stopniowe wprowadzanie zmian. Zmiany będą wprowadzane etapami, by uniknąć nagłych obciążeń dla gospodarki. W 2025 roku dodatek do świadczenia wyniesie 20% renty rodzinnej. W kolejnych latach ten procent będzie stopniowo rósł, aż osiągnie docelowy poziom. To mądre, wyważone podejście, które pozwala na płynne wprowadzenie reformy. Wyobraźcie sobie, że najpierw dostajecie niewielki zastrzyk finansowy, a z czasem wsparcie rośnie, dając wam coraz większą stabilność. Co myślicie o takim stopniowym podejściu? Zostawcie lajka i podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Subskrybujcie kanał, by nie przegapić kolejnych aktualizacji. Przykłady, które pokazują, jak renta wdowia zmienia życie. Aby lepiej zrozumieć, jak działa renta wdowia, przyjrzyjmy się historiom zwykłych ludzi, które pokazują, jak nowe przepisy mogą wpłynąć na ich codzienne życie. Pani Zofia i pan Jan. Pan Jan, emerytowany strażak, otrzymywał emeryturę w wysokości 4200 zł brutto miesięcznie. Jego żona, pani Zofia, emerytowana nauczycielka, miała emeryturę 2100 zł brutto. Po śmierci pana Jana pani Zofia mogła wybrać rentę rodzinną w wysokości 3500 zł brutto. Dzięki nowym przepisom ma jednak lepszą opcję, może zachować swoją emeryturę i dodać dodatek, co daje jej 4500 zł brutto miesięcznie. To dodatkowe 900 zł, które może przeznaczyć na leki, rachunki czy drobne przyjemności, jak kawa z przyjaciółką czy wizyta u lekarza. To realna różnica, która przywraca spokój ducha. Pan Marek i pani Helena, oboje byli przedsiębiorcami i pobierali minimalne emerytury po 1338 zł i 44 grosz brutto. Po śmierci pani Heleny pan Marek bez nowych przepisów nie otrzymałby dodatkowego wsparcia. Dzięki rencie wdowiej jego świadczenie wzrośnie o 669 zł i 22 grosz, co daje mu łącznie 2007 zł i 66 grosz brutto miesięcznie. Może to nie jest ogromna kwota, ale dla osoby żyjącej skromnie oznacza możliwość opłacenia rachunków, kupna ciepłego płaszcza na zimę czy pokrycia innych podstawowych potrzeb. Pani Malia i pan Stefan, emerytowani rolnicy, którzy pobierali emerytury w wysokości 1450 zł brutto, on, stycznia 1350 roku ZEU brutto, ona.
Po śmierci pana Stefana pani Maria bez nowych przepisów musiałaby polegać tylko na swojej emeryturze. Dzięki rencie wdowiej zyska dodatek w wysokości 590 zł brutto, co zwiększy jej miesięczne świadczenie do 1940 zł brutto. Dla osób mieszkających na wsi, gdzie koszty życia mogą być wyższe, to wsparcie może być kluczowe dla przetrwania. Te historie pokazują, że renta wdowia to nie tylko liczby na papierze, ale realna pomoc dla ludzi, którzy zmagają się z trudnościami po stracie bliskiej osoby. To szansa na godne życie i poczucie bezpieczeństwa. Poruszyły Was te historie? Zostawcie lajka i podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Subskrybujcie nasz kanał, by dowiedzieć się więcej o takich inicjatywach. Kiedy ruszą wypłaty i jak wygląda proces legislacyjny? Prace nad projektem ustawy o rencie wdowiej rozpoczęły się w lutym 2025 roku. Pierwsze czytanie dokumentu w parlamencie już się odbyło, obecnie projekt jest w rękach Komisji Polityki Społecznej i Rodziny. Eksperci skrupulatnie analizują każdy szczegół, by upewnić się, że reforma będzie sprawiedliwa, skuteczna i dobrze przemyślana. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, pierwsze wypłaty renty wdowiej ruszą w drugiej połowie 2025 roku. To oznacza, że już za kilka miesięcy tysiące wdów i wdowców w Polsce odczuje realną ulgę finansową. Co więcej, rząd planuje regularnie monitorować efekty reformy i dostosowywać przepisy, by były jeszcze bardziej efektywne i odpowiadały na potrzeby społeczeństwa. Chcecie wiedzieć, jak rozwija się ten projekt? Subskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek i bądźcie na bieżąco z najnowszymi informacjami. Renta Wdowia 2025 to ogromny postęp w kierunku większej sprawiedliwości społecznej. Projekt daje seniorom stabilność finansową, której tak bardzo potrzebują po stracie bliskiej osoby. To nie tylko dodatkowe pieniądze, ale także szansa na godne życie, bez ciągłego stresu o jutro. Czy to idealne rozwiązanie? Być może nie, ale to ważny krok naprzód, który pokazuje, że państwo dostrzega potrzeby swoich obywateli. Zachęcamy Was do śledzenia tematu, bo dotyczy on nas wszystkich, naszych rodziców, dziadków, a w przyszłości być może i nas samych. Subskrybujcie nasz kanał, zostawcie like i podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. Co myślicie o rencie wdowiej? Jakie inne zmiany chcielibyście zobaczyć w systemie wsparcia dla seniorów? Dziękujemy, że jesteście z nami i zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków, w których będziemy omawiać tematy ważne dla każdego z nas.